Witam Was wszystkich w dzisiejszym odcinku. Wesołych świąt wszystkim i mam nadzieję, że dostaliście fajne prezenty tutaj Kitek Games oczywiście, a ja dzisiaj pokazuję swoje prezenty. Także pierwszy prezent, bez przedłużenia. Oczywiście zostawcie suba i łapkę w górę, jeżeli Wam się ten materiał podobał. Tutaj mamy kierownicę i pedały do Forza Horizon. Mamy też koc oczywiście, no, który na pewno będę wykorzystywał do samej gry. Jak tutaj widzicie, nawet mamy bieg, stąd te kable, dobra. A więc już wszystko zobaczyliście, przechodzimy do kolejnego prezentu. Dobra, a więc już kolejny prezent to jest taka o korwetta. To, jak widzicie, jak Lamborghini po prostu to wygląda. O tak. No tutaj mamy tak akurat światło duże, także nie zobaczycie całej. To jest z firmy, już wam mówię jakiej. Lego Technic, w sensie tak ten to się nazywa. Tutaj mamy, wiadomo, znaczek Lego. A tak normalnie to po prostu fajny prezent, polecam. Dobra, chwilka. A to jest już, no, prezent, już nawet się pogubiłem chwilka. Trzeci. Dużo więcej prezentów dostałem, ale po prostu no nie będę wszystkiego pokazywał, tak? Tutaj mamy taki o motorek. Z drugiej strony nie będę wam pokazywał, nie mogę wam tym zrobić podglądu, ale bym mógł, bo już trochę jest otwarte. Także na pewno w sobotę będę składał, a więc no. To już jest trzeci prezent, także widzimy się zaraz, tak jak obiecałem, to pokażę wam tego chomika, już niech wam będzie, to zaraz go zobaczycie. Dobrze, żeby nie było, że jestem oszustem, to po prostu już wam tego chomika pokazuję. Tutaj musimy otworzyć tą klatkę. W ogóle najpierw wam pokażę jego klatkę. Wygląda o tak. Tak, tutaj ładnie wszystko jest. Tutaj jest prezent, który dostał na Mikołaja. O, a jeszcze jedno prezencie. Mega fajne, zapomniałem pokazać. To jest Baby Yoda. To jest czwarty prezent. Mam z nim tapetę. Także no, zaczynamy już go pokazywać, bo tutaj już widzieliście jego klatkę. Wszystko widzieliście, to jest jego kołowrotek, a on tutaj śpi. O, jeszcze tutaj w ogóle sobie ten zajął pozycję dobrą. Bardzo czekajcie chwilę, nie pokażę wam tego. Wow, wow, wow. Coś wibruje nam, ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkodzi.
Okej. Już teraz mam tutaj pikę. O, widzicie? Czekaj, pokażę wam nawet przód jego. Dobra. Także jeżeli chcecie kolejny odcinek, nie wiem z czego w ogóle ten, z jakiej serii nagrać, ale tymczasem ja się z wami żegnam jeszcze raz. Wesołych świąt. Pamiętajcie o zostawieniu suba i łapki w górę. Dobra, także ja już się z wami żegnam. Wesołych świąt. Do widzenia.